Cześć! W tym nagraniu dowiesz się, w jaki sposób z przykładowej listy użytkowników wybrać tych o określonych właściwościach. Przykładowo będziemy znajdować użytkowników, którzy posiadają adres e-mail w określonej domenie. Zaczynamy! Na początek musimy przygotować strukturę, która przechowa informacje odnośnie konkretnego użytkownika. W tym zadaniu posłużymy się rekordem o nazwie user. Każdy użytkownik będzie posiadał nazwę użytkownika, czyli username, będzie posiadał hasło, czyli password oraz będzie posiadał e-mail. W tym przypadku w rekordzie user napiszemy jeszcze jedną metodę, która pozwoli sprawdzić, czy użytkownik posiada e-mail o określonych właściwościach. Taką właściwość będziemy chcieli ustalić za pomocą implementacji interfejsu Predicate, który przekażemy jako argument metody hasEmail. Na implementację interfejsu Predicate wskazywać będzie referencja emailTester, a metoda hasEmail będzie zwracała wynik działania metody test wywołanej na rzecz tej referencji. Jako argument przekażemy e-mail użytkownika i w ten sposób dostajemy bardzo elastyczny sposób sprawdzania właściwości e-mail na podstawie tego, co dostarczymy w ramach implementacji interfejsu Predicate. Pamiętaj, że w każdej chwili, w zasadzie od zaraz, możesz rozpocząć naukę Java od samych podstaw po zaawansowane aplikacje. Po prostu wejdź na moją stronę k m myślnik programs kropka p l. Wybierz opcję kursy online, potem kursy, zjedź na sam dół i wybierz kurs Java. Naciśnij Zobacz więcej. Zapoznaj się z opisem kursu, z programem kursu, gdzie znajduje się już ponad dwadzieścia jeden godzin nagrań i dołącz do platformy online K M Programs, gdzie możesz skutecznie, kiedy chcesz i w atrakcyjnej cenie uczyć się języka Java. Serdecznie zapraszam. Teraz zajmiemy się klasą User Service. Przechowuje ona listę przykładowych użytkowników, która wskazywana jest przez referencję users. Listę inicjujemy z wykorzystaniem konstruktora argumentowego i kiedy już mamy konstruktor, możemy skupić się na metodzie w klasie User Service, która na podstawie dostarczonej jako argument implementacji interfejsu Predicate wybierze z listy użytkowników tych, których adres e-mail posiada określone właściwości. Piszemy public, metoda zwraca listę użytkowników. Nazwa metody to getUserByEmail. I jako argument przekazujemy właśnie implementację interfejsu Predicate, która pracuje z typem string, ponieważ ta implementacja ma sprawdzać właściwości adresu e-mail i ta implementacja będzie wskazywana przez referencję emailTester. Sprawdzamy, czy referencja emailTester nie wskazuje na null. Jeżeli tak jest, rzucamy wyjątek throw new illegal argument exception emailTester is null, a następnie stosując strumienie wdrażamy kryterium sprawdzania adresu e-mail. Kropeczka string Kropeczka filter i na rzecz kolejnego użytkownika wywołujemy metodę hasEmail. Jako argument przekazujemy tej metodzie implementację interfejsu Predicate. Przefiltrowane dane konwertujemy do listy i otrzymujemy listę użytkowników, których adres e-mail spełnia określone kryterium. W głównej metodzie naszej aplikacji przygotujemy przykładową listę użytkowników. Tak naprawdę z całej tej puli danych interesują nas tylko maile, dlatego nie przykładałem się do nazw użytkowników czy haseł, które jak widzisz w ogóle są takie same dla wszystkich użytkowników. Następnie tworzymy obiekt klasy Java Service, wskazywany przez referencję o nazwie Java Service. Jako argument przekazujemy przygotowaną wcześniej listę użytkowników. Teraz tworzymy nową referencję, którą nazywamy Gmail Users i wskazywać ona będzie na listę, którą otrzymamy w wyniku wywołania metody getUserByEmail. Jako argument metoda przyjmuje implementację interfejsu Predicate i zgodnie z treścią naszego zadania musimy na podstawie tej implementacji określić, że interesuje nas e-mail, który kończy się na gmail kropka com. Dlatego piszemy e strzałeczka e kropeczka ends with gmail kropka com. I w ten sposób ta implementacja interfejsu Predicate pozwoli spośród listy wszystkich użytkowników wybrać tylko tych, których adres e-mail kończy się na gmail kropka com. Możemy wypisać sobie listę tych użytkowników, wykorzystam metodę for each i na rzecz każdego użytkownika wywołamy metodę print z poziomu obiektu system out. Kiedy uruchomimy kod naszej aplikacji, dostaniemy listę tylko tych użytkowników, których adres e-mail należy do domeny gmail kropka com. I to kończy rozwiązanie naszego zadania. Zwróć uwagę, jak bardzo elastycznym staje się nasz program, kiedy stosujemy interfejs, w tym przypadku Predicate. Teraz mogę szukać użytkownika o e-mailu, który kończy się na gmail kropka com, ale w każdej chwili mogę szukać użytkownika o mailu, który spełnia tak naprawdę dowolne, wymyślone przeze mnie kryterium. Bardzo proszę, przeanalizuj ten kod. Jeżeli masz pomysł, jak go ulepszyć, czekam na Twój komentarz. Do usłyszenia w kolejnych nagraniach.